A co mówić?
Dzień dobry. Ta oto pani występowała w pierwszym odcinku mojego vloga.
To był pierwszy?
To był pierwszy odcinek mojego vloga.
Wow, jestem legendą na tym kanale.
To było, to było ile lat temu? To było w tym momencie trzy lata temu.
Trzy.
No niecałe, nie no trzy.
Ej, uśmiechnijcie się ładnie.
Nie! Tak.
Ej, uśmiechnijcie się ładnie tak.
Trzy, bo to był marzec, pierwszej
No,
To ten nam robi tam
gimnazjum.
schodzi.
zdjęcia.
Czekaj.
No, to był marzec, więc to było trzy lata temu.
Mm, tak.
Zestarzeliśmy się od tego czasu.
Nie, ja wyglądam tak samo.
Jesteśmy w...
Możecie sprawdzić.
Jesteśmy, w tym, jesteśmy na takim wypadzie zdjęciowym. W tym momencie jesteśmy na Muranowie, na takim ładnej okolicy. Jest taki ładny dziedziniec. Bierzemy tutaj zdjęcia. Co prawda trochę na przypale, natomiast czego się nie robi dla ładnych kadrów.
Najładniejsze.
Dobra. Czekaj, idź bardziej środkiem, albo... Okej.
Puszczamy ten wspaniały skwerek.
Tak. Na którym jest zimno.
O, przepraszam, walnąłem cię plecakiem. Przechodzimy po czerwonym dywanie.
W końcu gwiazdy, co?
No.
O, kochani, patrzcie teraz zmiana tutaj fotografa. Nie wiem, czy to widać. Dupa, nic nie widać. Nie wiem, co nagrywam.
Albo dobra, bez tej chusteczki chwila.
To dziadostwo mi go...
Hejo, hejo, jesteśmy w Nero i jesteśmy bogaci, słuchajcie.
Spytaliśmy się pana, czy można wziąć pusty kubek, ale niestety nam nie pozwolił, więc musieliśmy coś kupić. To są naj...
Tak.
to, to jest woda. To jest woda.
Dokładnie.
Jest tak.
A ten piernik, co tu był, to nieprawda.
To z Biedronki.
Tak, z Biedry. Na promocji w Biedrze. Tak.
Tam naklejkę ktoś wyrzucił do kosza, to przekleiliśmy.
Tak, to wyciągnęliśmy, bo leżała tak na wierzchu. A to gufon. A to... To jest ten.
Atrapa.
To jest atrapa.
Nikon! <laughs>
Nikon. No i tam też gufon.
Będę musiał to wyciąć, bo będzie się śmiejemy z posiadaczy Nikonów. Nie śmiejemy się z posiadaczy Nikonów.
No i tyle. Koniec, cięcie.
Tak.
Przebitek.
Uuu.
Wczoraj nim z Bartkiem jechaliśmy. A jest podobno w ogóle jeden wagon, czyli to jest ten sam generalnie. Ale spoko.
I ma lampki.
Ale huk i tak już po świętach.
Nie trudno. Dawaj, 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 dawaj. Nie. Nie zdążysz, nie otworzy się.
Próbowałam. To jest filmik?
Tak.
Patrzcie, świąteczne metro.
Eee,
Wow!
to jest to świąteczne metro, które podobno jest jeden wagon na każdej. Nie wiem, gdzie idę.
Szukamy do metro.
No dobra, no wchodzę sobie po prostu. I odjeżdża nasze świąteczne metro. Znaczy, no nie nasze, no. Może kiedyś.
Papa, świąteczne metro. Było miło. Pojechało.
Szkoda, że po świętach.
Zdążę zjeść bułkę do końca, jak wracamy.
Bo my generalnie wróciliśmy na tą samą stację, na której wsiadaliśmy, czyli Nowy Świat Uniwersytet. Dlatego, ponieważ przyjechało to świąteczne metro i spontanicznie do niego wsiedliśmy, postanowiliśmy, że do niego wsiadamy.
A ja myślałam, że nie to zrobiliśmy. Myślałam, że pojechaliśmy dalej jeszcze jedno.
No to myślałeś, że jeszcze jeden dodatkowy, a my nie, bo w sensie, bo przecież my przebiegliśmy do następnego.
Mhm. Wow.
Musisz wszystko reklamować na tych vlogach, no.
Czemu nagrywasz tak od dołu? Moja twarz wygląda źle od dołu.
No, o Boże, dobrze, przepraszam. No więc tak, jedziemy pod pomnik Syrenki, ale nam spodobało się świąteczne metro.
<laughs> To mój suwak. Pierwszy raz jechałam w tym roku i w poprzednim roku świątecznym metrem.
Co z tego, że jest czwartego stycznia.
<laughs> W tym roku i w poprzednim roku. Bo w poprzednim roku szukałam świątecznego metra i nie udało mi się go znaleźć, co było smutne.
Druga linia jest fajna, ale ma jedną wadę. Bo ja na przykład jak kupuję bilety, no to kupuję je przez aplikację banku, w której mam, mm, dostaję kod Q R. I nie ma tutaj skanerów kodów Q R. Pytam się nawet pani z metra, bo myślałem, że po prostu jestem za głupi, żeby je znaleźć. Pytam się pani z metra i pani z metra powiedziała, że, że nie wie, czy te skanery są i dała mi tą taką wejściówkę e, wielorazowego użytku. Mogę na nie wchodzić. No ale i tak trzeba mieć bilet kupiony, żeby z tego <laughs> korzystać, nie tak, że mogę iść metrem za darmo. Ale mogę przejść przez bramki. Jedziemy teraz tym... Y, nie, czyli my jedziemy tamtym.
Wow. Nie tym, jedziemy tym drugim, no.
Za minutę dziesięć. No przyjechaliśmy tamtym.
Tak.
Bo robimy takie rundki.
Nie wiem, idziemy na ładne schody.
Ale stacja Centrum Nauki Kopernik ma fajne schody, na których jeszcze będziemy robić zdjęcia.
Mhm. Zaraz będziemy znowu wjeżdżać w górę.